Cześć, dzień dobry, witam Cię w odcinku, w którym udowadniam, że nie trzeba mieć dużych wyświetleń, żeby zarabiać potężne pieniądze z YouTube'a. Wejdźmy sobie na mój kanał, mam w tej chwili dziesięć tysięcy subskrypcji, ale zobacz na wyświetlenia. Wczorajszy filmik dobija dopiero do stu wyświetleń. Tutaj kolejne czterysta piętnaście, tu dwieście, tutaj coś tam, tutaj trzysta, tutaj dwieście, więc zobacz, że tych wyświetleń nie jest dużo. Ale kiedy wejdziemy w wyszukiwarkę i wyszukamy sobie jakieś narzędzia typu Baselinker, zobacz, pięć tysięcy wyświetleń i jestem na samej górze wyszukiwarki. Nawet przed firmami tej firmy, o której mówię, czyli Baselinker Polska, ma swoje filmy poniżej mojego poradnika i codziennie cały czas dzwonią do mnie klienci z tego poradnika: panie Tomaszu, my potrzebujemy wsparcia w obszarze Baselinkera. Jedziemy dalej. Wejdźmy sobie na Woodpecker poradnik, takie narzędzie do cold mailingu. I co? Znowu jestem nawet przed zagranicznymi dużymi twórcami na samej górze i mój kolejny filmik też się tutaj wybija na trzecie miejsce. Cały czas będę sobie rósł i rozwijał się. I tak mogę wymieniać bez liku. Jak ustawić reklamę? Jak ustawić reklamę na przykład na TikToku? Zobaczmy, które miejsce zajmiemy. Jak ustawić reklamę na TikToku? Tomasz Guzik znowu jest pierwszy. I tak mogę wymieniać bez końca, ponieważ ja umiem zoptymalizować frazy kluczowe, tak zbudować konstrukcję filmu, aby znajdować się na samej górze. Pójdźmy dalej, jak ustawić reklamę na YouTube. Bach! Pierwsze dwa miejsca, pierwsze trzy miejsca. Zobaczcie, to jest coś niesamowitego. Pierwsze miejsce, film sprzed roku, tu film sprzed sześciu miesięcy, tu kolejny film. Zobaczcie, jak dużą ekspozycję zajmuje na wszystkie istotne biznesowo frazy. A jak to się przekłada na finanse? Wejdźmy na zakładkę Safari i przejdźmy do bramki płatniczej EasyCard, bo to tu sprzedaję swoje usługi i produkty. Dzisiaj wpadło nam już cztery tysiące złotych. Wejdźmy sobie na bieżący miesiąc. Przychód siedemdziesiąt tysięcy, ale to nie wszystko, bo prawdziwy przychód mierzymy w Stripe, ponieważ nie wszystkie płatności przechodzą mi bezpośrednio przez EasyCard. Dlatego wejdźmy sobie w statystyki Stripe'a, aby pokazać Wam, jak to wyglądało na przestrzeni na przykład ostatnich niecałych dwóch miesięcy. Dzisiaj mamy osiemnastego września, więc odfiltrujmy sobie na przykład od pierwszego sierpnia do dnia dzisiejszego. sto osiemdziesiąt pięć czterysta złotych w zaledwie sześć siedem tygodni. E, I czy takie kwoty na polskie realia nie są czymś fantastycznym? I aby osiągnąć takie tutaj przychody, pamiętajcie, że to też nie są wszystkie przychody, bo niektórzy klienci płacą nam też bezpośrednio na konta bankowe, więc to nie są tylko i wyłącznie, e, wszystkie nasze przychody, które nam wpadają, ale jak to się dzieje, że takie przychody generujemy? Musimy wrócić do Google Chrome i pokazać Wam, jak to wszystko wygląda. Przede wszystkim wejdźmy na taki filmik i zobacz, w jaki sposób ja zarabiam. Co robię pierwsze? Tutaj linkuję do darmowego webinaru, na którym jest sprzedawany później kurs odnośnie YouTube'a. Później linkuję do darmowej grupy, gdzie można zostawić maila i zobacz, co się dzieje, jeżeli zostawisz maila. Dołącz do grupy. Wpisujemy tutaj tomasz guzik dziewięć trzy małpa gmail kropka com. Dołącz do grupy. Przeładujemy stronę i od razu włącza się oferta. Tutaj licznik, y, zapamiętał cookiesy, normalnie powinno odliczać od piętnastu minut i ta oferta za sześćdziesiąt osiem złotych jest aktualna tylko przez piętnaście minut. Ale zobacz dalej, co się stanie, kiedy ja kliknę, że chcę odebrać dostęp. Automatycznie włączy mi się upsell i mogę kupić pakiet produktów za dwieście sześćdziesiąt siedem złotych i taki pakiet sprzedaje mi się praktycznie każdego dnia pasywnie. Możesz też wybrać tą tańszą opcję. Nie, dziękuję, wolę kupić sam kurs mistrzowskie metody pozyskiwania klientów. I wtedy ludzie, e, kupują tą tańszą wersję, ja zarabiam sześćdziesiąt osiem złotych, a na tej wersji zarabiam dwieście sześćdziesiąt siedem. To wszystko jest też zasilane płatną reklamą oczywiście, żeby wygenerować więcej ruch, ruchu. Kolejna metoda. Tutaj produkt o YouTubie. A przepraszam, to jest e-book o YouTubie. E, i kieruję sobie na stronę, gdzie można kupić kurs o YouTubie, gdzie pokazuję różnego rodzaju tajniki, jak zarabiać na YouTubie. Więc ten link się znajduje również poniżej. Kolejne rzeczy, można na przykład zarezerwować u mnie darmową konsultację albo do mnie zadzwonić i tutaj sprzedawane są już droższe usługi za kilka tysięcy złotych. E, możesz sobie gdzieś tam, e, zobaczyć za cztery tysiące, za pięć tysięcy miesięcznie. Firmy się do mnie zgłaszają, wpisują tu swoje dane kontaktowe, tu wpisują numer telefonu, wybierają godzinę i możemy teraz na testy to zrobić. Tomasz Guzik, wpisać tu numer telefonu, wybrać obojętnie jaką godzinę, zarezerwuj i to wszystko wpada mi na sk-, skrzynkę e-mail, a automatycznie włącza się możliwość, zobaczcie, tu jest filmik, I zobaczcie.
Cześć, dzień dobry. Bardzo dziękuję za zaufanie i zapis na formularz darmowej konsultacji. Słuchaj, jest taki mały problem, ponieważ bardzo dużo osób próbuje się do mnie dostać, do mnie dodzwonić, zapisać na
Ja informuję, ja informuję, że można się do mnie tutaj zapisać na kalendarz i ludzie sobie klikają i trafiają do mojego kalendarza, mogą sobie wybrać dzień tygodnia, godzinę i umówić ze mną wideo spotkanie, a na tym wideo spotkaniu już domykamy finalnie sprzedaż i klient staje się moim klientem. No dobra, ale jak w takim razie zoptymalizować taki filmik? Wejdźmy sobie w edytuj film i zobaczcie, jak prosto to zrobić. Mamy wtyczkę TubeBuddy, która nam pokaże, jakie miejsca zajmujemy na jaką frazę. Zobaczcie, płatna promocja na YouTube. Jak ustawić reklamę na YouTube. Reklama na YouTube cena. Reklam, YouTube reklama. Gdzie stworzyć reklamę na YouTube. Reklama na YouTube koszt. Zobacz, że wszędzie zajmuje topowe miejsca. A jak w ogóle zrobić taką optymalizację? To wchodzimy sobie we wtyczkę, wchodzimy sobie w Keyword Explorer i sprawdzamy, czy fraza ma potencjał. Jak ustawić reklamę na YouTube. Sprawdzamy potencjał tej frazy. Mamy tu podobne wyszukiwania, jak ustawić reklamę na Facebooku. I mamy tu statystyki takie jak Search Volume, czyli jak dużo osób wyszukuje tej frazy. Jesteśmy gdzieś po środku, czyli bardzo dobrze. W tematach marketingowych tu już jest bardzo duża ilość wyszukań. Competition to ilość konkurencji. Konkurencja stosunkowo niewielka. Trudność optymalizacji? Banalna. Mamy na zielono. Mamy też podpowiedzi, co ludzie wpisują w Google'a. Mamy też podpowiedzi odnośnie video topic i mamy podpowiedzi odnośnie tagów. Zobacz, ta wtyczka skanuje wszystkie filmy konkurencji też, między innymi, i podpowiada Ci, jakie tagi użyć w swoim filmie, aby wyświetlać się wysoko. I możesz się te, na tym podstawie wzorować. Reklama na YouTube, reklama na YouTube cena, jak zrobić reklamę na YouTube, reklama na YouTube ile kosztuje. I możesz te wszystkie tagi wykorzystać później w kampanii, rozumiesz? Możesz ustawić sobie, e, te, em, wrzucić to w film, a potem jeszcze wykorzystać w opisie, bo zobacz, że ja mam tu wszystko też zawarte w opisie, oprócz linków sprzedażowych, oprócz partnerów kanału, na których zarabiam pięć tysięcy miesięcznie, mam też poradnik, jak ustawić reklamę na YouTube, czyli używam tych słów kluczowych. Zobacz, że w tytule i miniaturce, jak ustawić reklamę na YouTube, mam frazę kluczową na miniaturce. Jak ustawić reklamę na YouTube, mam na samym początku tytułu. To jest bardzo silny czynnik pozycjonujący, który sprawia, że będziesz wyświetlał się wysoko. I potem klienci walą do ciebie drzwiami i oknami i mówią: panie Tomaszu, proszę pomóc mi ustawić reklamę. Ten film zarobił dla mnie kilkadziesiąt tysięcy tak naprawdę. Zobaczcie, że on, mimo że ma ponad rok, Ma dalej czterdzieści cztery wyświetlenia w ostatnie czterdzieści osiem godzin. Zarobił z samego Google AdSense trzysta czterdzieści złotych zdobył, czyli zarobił dla mnie. Mamy sto dziewięćdziesiąt siedem nowych subskrybentów dzięki temu filmikowi, osiemset jedenaście godzin oglądania, dwanaście przecinek sześć tysiąca wyświetleń. W przypadku branży poradnikowej to jest naprawdę fajna liczba i firmy walą do mnie drzwiami i oknami, abym pomógł im ustawić reklamę na YouTubie. To samo dzieje się z innymi moimi filmikami. I w tej chwili, kiedy ja mam bazę filmów, możemy sobie wejść na Twój kanał, wejść w zakładkę wideo. Jeżeli ja mam tak potężną bazę filmów zoptymalizowaną na różne frazy kluczowe, to każdego dnia dzwonią do mnie klienci. Wchodzą na tą stronę darmowa rozmowa kropka p l i oni tutaj uzupełniają formularz, moja asystentka do nich obdzwania i sprzedaje im usługi, które znajdują się na tomasz guzik kropka p l łamane przez oferta. I tutaj zarabiam na swoich usługach, na swoich produktach, na tym, co ja tutaj proponuję i ustawiam. Mamy tu różne opcje. I zobacz, na każdej stronie, bez względu gdzie wejdziesz na mojej stronie, masz tutaj formularz do uzupełnienia, gdzie możesz umówić się na krótką konsultację i ze mną porozmawiać. I kiedy ja zbudowałem tak wielką bazę filmów na poziomie sześciuset siedemnastu filmów, ja w tej chwili bez problemu generuję ponad sto tysięcy złotych miesięcznie, bo zobaczcie na datę, mamy dzisiaj osiemnastego września, czyli jeszcze dwanaście, trzynaście dni będę miał tutaj spokojnie, przebiję do dwustu dwudziestu tysięcy na przykład e, gross volume, czyli wszystkie tutaj płatności z bramki płatniczej, a oprócz tego dzieją się też płatności spoza systemu, które wpadają bezpośrednio na konto bankowe. Więc widza, widząc te wyświetlenia i moją, moje płatności, moje saldo, udowadniam Ci, drogi widzu, że nie trzeba mieć w ogóle wyświetleń. Zobacz, ja mam niektóre odcinki, że jest sto wyświetleń, sto pięć, trzysta dwadzieścia dziewięć, trzysta cztery, dwieście osiemdziesiąt siedem, tutaj gadam, bez żadnego profesjonalnego studia i jestem w stanie dzięki temu wyciskać ponad stówkę miesięcznie, a jak wejdziesz na mój kanał za rok, za dwa, za trzy, okaże się, że będę dwieście, trzysta tysięcy miesięcznie robił i rozwijał to wszystko, mimo że nie mam dużych liczb. Nawet jak się tutaj pojawią, nie wiem, czterysta widzów na odcinek, to zobaczcie, o tutaj jakiś lepszy odcinek, osiemset czternaście. Mam też oczywiście stare w tysiącach idące, ale to jest cała baza zoptymalizowana pod frazy kluczowe. Oczywiście nie wszystkie filmy są pod frazy kluczowe, ale ten, który dla Ciebie nagrywam. Zobaczyłem, że na przykład ten film, jak zarabiać na YouTube, zdobył w ciągu jednego dnia czterysta dwadzieścia wyświetleń, więc nagrywam podobny odcinek, w którym pokazuję i uczę Was, jak zarabiać na YouTubie. Pamiętajcie, że ja zarabiam na różne sposoby.
Oprócz tego, że mam swoje produkty, mam też partnerów, których promuję.
A
Mam też tutaj wszystko połączone w playlisty. Playlisty dla mnie cały czas pracują. E, pokażę Wam też przychody z Google AdSense, bo Was pewnie ciekawi, ile to YouTube płaci za wyświetlenia, więc sobie odfiltrujemy. Ostatnie dwadzieścia osiem dni to jest taki szacunkowy przychód, ostatni rok. Zobaczcie, pół miliona wyświetleń, dziewięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt cztery złote gdzieś tam przychodu. I tak to wygląda pod kątem statystyk. Subskrypcje mam dosyć fajne, na dosyć dużym poziomie, ponieważ cały czas używam płatnej reklamy Google Ads, która reklamuje i pozyskuje mi nowych subskrybentów na kanał. Dzięki temu jest Was tutaj coraz więcej. Ale ja nie muszę mieć spektakularnych liczb pod kątem wyświetleń. Ważne, że te odcinki są pooptymalizowane i cały czas sobie stare odcinki pracują, generują jakiś dla Was ruch. Nie są to puste odcinki, które nagrywam bez powodu, tylko dzieje się to, że ja mam po prostu ułożony lejek marketingowy. Jeżeli chcesz, abym pomógł Ci z YouTube'em, abym rozwinął ten YouTube, żeby zaczął generować dla Ciebie kwoty, oczywiście wejdź na formularz darmowa rozmowa kropka p l, wypełnij ten prosty formularz, porozmawiamy o Twoim YouTubie lub zadzwoń bezpośrednio na ten numer sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy lub kup sobie kurs, który znajduje się w opisie. Zaraz wejdziemy w ten filmik, który tutaj miał dużo wyświetleń ostatnio, sprzed dwóch dni, bach. I tutaj mam link do kursu online o YouTubie. Możesz nauczyć się zarabiać na YouTubie nawet takie potężne kwoty, jak to wygląda u mnie. Obejrz ofertę i sprawdź, czy to jest po prostu dla Ciebie.